Lecimy z tym. W ogóle jaki jest ten bitrate ustawiony? Bo nie patrzyłem wam, powiem, widzowie. A dobra, 1000, dobra. Kurczę, powiem wam tak, jeżeli w ogóle stream jeszcze się rozpoczął, jeżeli się właśnie rozpoczął, ale chyba się rozpoczął, bo nie mam pojęcia, może wam powiem. Rozpoczął się czy nie, czekajcie. Może ja po prostu zrobię tak, o. Chociaż nie, w sumie to jest bez sensu, bo ja jestem debilem, ja przechwytywuję ekran, a chcę... O, dobra, bo generalnie, widzowie, tutaj to, ten licznik to jest, słuchajcie, to jest przechwytywanie nie aplikacji, tylko ekranu, nie? Więc no. Tak wyszło, widzowie, tak wyszło. O, już unsuby lecą, bo wbija 100 tysięcy i trzeba zaunsubować i później... Ja czuję, że to, że nagrywałem te TikToki tam, no i te shorty o tym wbijaniu 100 koła i później unsubowaniu, to no teraz na mnie to będzie po prostu, no nie wiem, czemu tak to musi być, nie? Serio. Masakra, widzę, wam powiem. Stara masakra, nie? Jakby... Kurczę, pieczone. O dobra, w ogóle miniaturka się ustawia piękna. Jestem przeszczęśliwy. O, dobra. Jestem przeszczęśliwy, że ta miniaturka tak się pięknie ustawia. Ja powiem wam, widzowie, tak. Normalnie powiedziałbym wam, że kurde, chcę to po prostu wbić jak najszybciej i się śpieszcie, nie? I subujcie kanał. Ale teraz ja mam tak wywalone, że po prostu ja poczekam, nie? Ja poczekam, ja mogę tu teraz godzinę siedzieć, aż to się wbije, bo generalnie wam powiem, widzowie, że jakby teraz możecie mieć takie, czemu jestem załamany, jakby Norcik, kurczę, wbijasz 100 tysięcy subów, co dzisiaj w ogóle, stary, dzieje? Czemu jesteś taki smutny? To chodzi o to, że widzowie miała taka pewna osóbka, to miała być na tym streamie jakby, po prostu jakby uczestniczyć w tym, a jej nie ma, nie? I jestem po prostu załamany, czekałem tutaj, kuźwa, nie wiem, 6 godzin jakoś, 6 godzin czekałem na to i te suby się tak jakby szybko, jakby tak wolno wbijały, ale jakby jednocześnie tak jakby, no wolno, ale szybko, ale jakby chciałem, żeby się szybciej wbijały. No, że musiała, no jakby ja tego wam nie zdradzam, to jest też, słuchajcie, związane ogólnie z filmami, z tą osobą, bo generalnie ja mam, słuchajcie, pełno nowych jakby osób jakby w swoim jakby towarzystwie i w swoim generalnie jakby osoby, które mnie tam znają, jakby które mnie znały wcześniej, się mega zaskoczą, bo mam mnóstwo nowych osób, to jest piękne i jestem kurczę przeświadczony. Właśnie, słuchajcie, ja sobie może ogarnę czat, bo czatu, słuchajcie, nie mam. To po prostu zrobimy tak, właśnie. Widzowie, łapeczkę do góry, proszę bardzo. Nie każdy tutaj strzela łapeczki do góry, niech tutaj będzie jak najwięcej, bo to jest, mordy, mega wyjątkowy live, to jest serio, właśnie, czekajcie, przełączę tylko na licznik. Stawiajcie, mordy, mnóstwo łap w górę, bo za taki, bo to jest, mordy, legendarny stream, jakby takich streamów więcej nie będzie, nie? Ja w ogóle jestem Kurde, w szoku, że mogę jakby tutaj siedzieć i jakby robić takiego streama w ogóle. To jest przemocne. Mam trochę głos zdarty, ale jakby wow, właśnie, ja w ogóle może to już otwieram to, bo słuchajcie, to jest jak 15 subów, kurczę, jak to się w ogóle otwiera. Tu są niby jakieś dziurki, nie, ale jak to się widzowie, ja w ogóle powiem wam tak, ja nigdy nie otwierałem szampana, to jest takie, dobra, chyba, dobra, to już chyba ogarnąłem, git. Słuchajcie, Norcik się uczy otwierać szampana, nie? Proszę bardzo. Bo oczywiście nie mogę tego robić, bo jestem niepełnoletni, słuchajcie, to jest oczywiście oczywiste, że dziecko nie może tego robić. Bitch. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam w ogóle, mordo, ja teraz nie jestem, nie potrafię czytać czatu, bo jestem taki zestresowany, jakby to jest serio mega mocny moment, mordo, to jest naprawdę, czuję taki zaszczyt, że mogę tu siedzieć w ogóle i jakby robić takiego streama w ogóle, nie? To jest przemocne, mordy, mega wam dziękuję, że w ogóle jesteście, że subujecie ten kanał i że czekacie na ten film, bo właśnie, mordy, jutro jest film, jutro, mordy, jest film na kanale o godzinie 18, niech każdy sobie ustawi, niech każdy sobie tam ustawi jakiś, właśnie, bo tam jak jest premiera, to możecie ustawiać, słuchajcie, przypomnienia, więc ustawcie sobie tam przypomnienie i no, ja muszę jakiś, ja to muszę, czekajcie, ja to muszę... Ja ciekawy jestem, jak ja to kuźwa otworzę, nie? Przecież, what the fuck, jak to się w ogóle otwiera, nie? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, totalnie. <laughs> Będzie kaka, a nie piccolo, nie? Cieszę się mocno, stary, ja się cieszę mega mocno, nie? Ale nie wiem, jak ja mam to otworzyć, nie? No bo bez kitu, czekajcie, to chyba się tak robi. Ej, bez kitu, to się chyba tak otwiera, nie wiem, ja jestem początkującym, widzowie, jestem początkujący, tak, proszę nie hejtować. Taki wiek, a tyle subskrypcji. No, jakby, nie no, akurat taki, ja generalnie mam 18 lat, widzowie, jakby w sierpniu kończę 18, ale jak dla mnie, ja po prostu dziękuję wam, mordy, mega, że jakby jesteście i chcę wam też jakby tutaj, jakby siedząc tutaj, chcę wam powiedzieć, mordy, że w tym roku będę robić naprawdę, jakby teraz przynajmniej już wiem, że to jest ten moment, że to jest ten rok, że będzie taki content w tym roku, mordy, że naprawdę wyczekujcie tego, bo serio jest to wyczekiwać. Jakby ten pierwszy film też jakby, nie wiem, kurczę, to jest jakby taki też mocny film i generalnie jakby, ja generalnie powiem wam tyle, że nie chcę jakby robić z filmu na film coraz mocniejszy film, bo jakby się w końcu po prostu, nie wiem, jak mi w końcu łeb pękną, jak ja miał z każdego filmu na film robić coraz mocniejszy film. Ja będę po prostu robić jakby lightowe filmy, tylko takie, które będzie się po prostu mega fajnie oglądało. Ja taką mam wizję na to, że chcę to robić generalnie tak, żeby jakby nagrywał taki content, w którym się czuję najlepiej, wiecie, o co chodzi, nie? No. Więc no, siema, ty ze Słupska, nie? No, a gdzieś, tak, no. Cieszysz się mocno, powiesz jaki, powiesz mój nick. No pozdrawiam cię, Grzes Zaw, pozdrawiam cię, mordo. No, i o 12 subów, dobra, ja już to może otwieram, nie? Nie wiem, jakby, ej, może ja, nie wiem, ja to może tak będę otwierać, co? Ale widzicie, co jest widzę najgorsze, że ja totalnie tego nie ogarniam, jakby, serio, jestem, kurde, początkujący w tym, nie? To jest najgorsze, słuchajcie, to jest najgorsze po prostu. Bez kitu.
To jest najgorsze, widzowie, bez kitu, jak to się otwiera, nie? Ja pierdzielę, jak emocje. No chłopie, jak na grzybach, totalnie, ja ci mówię. Jak na grzybach. No dobra, to wywalę, dobra, poradzimy sobie jakoś. 7 subów, widzowie, 7 subów. 7 subów. A i tak mam głos zdarty, że masakra. Ja cały czas mówiłem, ja przez 6 godzin tutaj byłem, kurde, no nie powiem co, jak nie, ale no. <laughs> Nie mogę nic zdradzać. 5 subów, 5 subów, 6. Kuźwa, 6 subów. 6 subów. Co ja gadam, Jezu, 4, ja zobaczyłem 6, 3 suby, 3 suby, widzowie, dobra, ja już to otwieram. Ja już to otwieram, widzowie. Kurde, co jest, nie? Ja w to nie wierzę, co się mordy dzieje. Serio. 2 suby. Ja, ale się stresuję, nie? Taka adrenalina teraz leciała, mordy. Dobra, ja już to zdjąłem tak naprawdę. Ja już to zdjąłem. Patrzcie, zdjęte jest. 1 sub. 100 tysięcy mamy to, nice! W końcu, nice, nice, mamy to. Udało się, nice, dobra. Kurde. Dobra, nie otworzę tego chyba, nie? Ale mamy to. Kuźwa, jestem cały... Patrzcie to, nie? Co jest? Ale warto, jakby... Nie, jakby... Nie, dziękuję wam, mordy, że jesteście, jakby serio. Nie, jak to w ogóle wygląda, nie? Sześciocyfrowa liczba, jak to wygląda. Serio, mega mocno, nie? W ogóle patrzcie, Piccolo o smaku kiwi, nie? Ja nie piłem nigdy. Dobra, powiem wam szczerze, że dobre. Powiem wam szczerze, że dobre, polecam, ale jestem cały uwalony, ja w ogóle mogę się patrzeć, tak? Jakby... Wywalony mam w to, serio. Jakby za 100 tysięcy widzowie, jakby... Warto, jakby szczerze, totalnie się tu nie przejmuję, serio. Czuł, że panele całe uwalone, w ogóle całe mokre, nie walić to, nie? Ważne jest, że to 100 koła się wbiło w końcu. Widzowie, każdy pisze serduszka, serduszka na czacie, niech każdy zaspami serduszkami. Spam serduszek, widzowie, spam serduszek. Spam serduszek na czacie, widzowie, spam serduszek. Niech każdy zaspami serduszkami, niech każdy da te serce od siebie. Jezu, serio, jestem... W ogóle jak ja wyglądam, jestem cały mokry w tym, kuźwa, co ja zrobiłem? No. Ja wam zaraz, widzowie, pokażę, kurde, tutaj stan mój, po prostu, moich panel, kurde, wszystko jest mokre, kuźwa. Jeszcze mnie oko szczypie od tego pikola, oła, bez kitu. Kurde, kurczę pieczone. Ej, ale bez kitu, jakby, jak ja widzę tą liczbę, nie, jak to wygląda w ogóle, bez kitu, jak to wygląda, nie? Że to jest 6 cyfr, po prostu serio, to jest mocne, to jest przemocne, widzowie. Jakby lecimy jeszcze mocniej, ja wam powiem, że w tym roku totalnie rozwalamy, nie? Jakby to też będzie, jakby to też jest dowód tego, nie? Że będzie po prostu, mordy, grubo, nie? To ile ja osób poznałem w tym roku, to ja, nie, naprawdę, to jest przemocne.
Chcę powiedzieć, mordy, że serio w tym roku rozwalamy totalnie, totalnie, totalnie rozwalamy, po prostu totalny rozpierdol będzie. Ja jakby serio chcę robić mega mocny content, mega dobry, żeby te filmy jakby robiły serio mocne viewsy, żeby to było z 50 tysięcy na film i żeby to serio było, żeby to po prostu totalnie rozwaliło, nie? Ja wiem, jak te filmy chcę robić, nie? I jakby to będzie serio przemocne, widzowie. Wow, dziękuję wam jeszcze, mordy, dziękuję wam, mordy, jeszcze raz, że jesteście. Dziękuję każdemu, absolutnie każdemu, kto jakąkolwiek cegiełkę do tego włożył, kto był ze mną od początku, kto będzie jeszcze mnie oglądał, bo to jest dopiero, mordy, początek właśnie, jakby ten, kto dopiero jakby mnie poznał, albo dopiero, nie wiem, odkrył mój kanał. Chcę wam powiedzieć, mordy, że to jest dopiero początek, to jest dopiero początek, to jest dopiero tak naprawdę, nawet sobie jeszcze nie zdajecie sprawy, ile rzeczy ja mam zaplanowanych na przyszłość i jakby jakie chcę zrobić. Ja mam plany na wszystko, jakby wiadomo, że plany można mieć, ale też nie można się w 100% sugerować, ponieważ jakby to się może też zmienić, co nie? Jakby moje plany też się troszkę... Na przykład plan tego pierwszego filmu był taki, żeby jakby po prostu wbić do galerii i w galerii z nową ekipą robić pranki. A to totalnie jakby nie wyszło, ponieważ jakby byłem z Tymkiem, czyli z takim jednym członkiem u mnie w składzie, byłem właśnie w galerii i mnie pan ochroniarz bardzo miły wywalił stąd, jakby stamtąd, totalnie jakby był takim chamem, że to szok. Ale co ja mogę powiedzieć? No Polska, no po prostu Polska, co ja mogę powiedzieć, nie? Dziękuję wam, mordy, jeszcze raz, że jesteście. Serio, ja pierdzielę, to jest przemocne, dziękuję jeszcze raz każdemu. Serio, jakby naprawdę, naprawdę cieszę się. No stary, cieszę się w ciul. Jestem, człowieku, cały mokry, zobacz mnie, nie? Ale warto, patrzcie to, widzowie, patrzcie to. To jest całe, patrzcie, widzicie to? Nie wiem, czy widać, ale no. Ale widzowie, jest po prostu, jest... No jest tragedia, jeżeli chodzi o moje panele, nie? To jest jakaś kaka totalna. Ale no, mamy to, nie? Ja jeszcze robię Insta story, czekajcie chwilę. Ej, tu jest kuźwa kałuża Pikola, dosłownie. To jest kałuża Pikola, nie? To jest kałuża Pikola, dosłownie. To jest kałuża Pikola. Masakra, masakra, nie? Ale nie, za to 100 koła się opłaca. Mordeczki, udało się, patrzcie to, mamy to, słuchajcie, ja generalnie jestem mordy cały mokry, patrzcie to, jakby to chyba już po mnie widać, że kuźwa jestem cały po prostu oblany, ale patrzcie to, jakby, nie wiem, to jest jakaś porażka, nie, ale mamy to jakby to jak to wygląda, jakby to jakby, bo ogólnie we mnie jakby teraz takie emocje jakby są, że ja mogę gadać jakieś rzeczy bezsensowne, ale naprawdę jakby zrozumcie to, że serio jakby taki moment się ma raz w życiu i co ja mogę powiedzieć? Lecimy mordo dalej, lecimy mordo dalej i w tym momencie, kurde, będę robić mordy mega mocny content ogólnie, jakby to jakie mam plany na przyszłość, to naprawdę rozwala mi łeb, więc mordy po prostu subujcie kanał, bądźcie na bieżąco. I co, widzimy się na pierwszym filmie, który będzie mordy jutro o 18, więc wbijajcie jutro na kanał o 18, jutro jest film. I co, tyle, pozdro. Ale bez kitu nie. Ej, co ja zrobiłem? Czekajcie, bo ja zrobiłem Insta Story i włączyłem telefon, co ja zrobiłem?
Patrzcie to, mamy to, słuchajcie. Dobra, ale jestem kuźwa cały mokry, zaraz trzeba skarpetkę wymienić, widzowie. Ale no jeszcze raz dziękuję, widzowie, każdemu, kto jest, kto był. Jest, ale mi jest smutno, że... Serio, jakby... Smutno mi jest dlatego, że... Czekałem tutaj z Polcią, kurde, no i gówno, no i kaka, nie? No i kuźwa, musiało to akurat teraz wbić, gdy ona sobie poszła, nie? Dosłownie, dosłownie tak to musiało. Właśnie, w ogóle ile jest osób, tak z ciekawości? Nie wiem, ile było osób, ile jest, ale ja dziękuję każdemu, kto po prostu jest i no. Ale serio, wow, nie? Mamy to, mamy to 100 tysięcy, 100 tysięcy, mamy to, mordy, lecimy jeszcze mocniej, lecimy jeszcze grubiej i no. Ale właśnie, i właśnie dla osób, które jeszcze są na streamie, mogę powiedzieć tylko tyle, mordy, że jeżeli dobijecie do końca wakacji pół miliona subów, to golę się na łyso. Jakby uwierzcie mi, że teraz powiecie sobie, co to w ogóle jest, ty gadasz, człowieku. Pół miliona to jest za dużo, nie? Ale ja będę taki robić content, że jakby i też słuchajcie, ogólnie jakby wakacje będę robić daily, a daily jakby tych filmów, które chcę robić, będzie w ogóle już taką skalą, że uwierzcie, że te suby mogą serio drastycznie mega mocno polecieć w górę, że serio, wow, nie? Cześć, Nort, witam wszystkich, mordy, ja już kończę streama, bo już 100 koła wbiliśmy. Dziękuję wam, mordy, że jesteście, że byliście, że będziecie za